Można?
Tak.
Dla matki. Jedno jest szczęście, jedna jest ona, tylko gdzie cię szukać dziś mam, matko? Być może w górze lub tu na dole, na tym ziemskim padole. Choć wiem, że cię nie ma, nie, o nie. Gdy żyłaś, mamo, chciałem tak samo czasem przytulić się do twoich spracowanych dłoni. Lecz cię już nie ma. Odeszłaś w zaświaty. Dziś sam biorę od życia tęgie baty. Mojego samotnego życia. Tak bardzo jest mi smutno, gdy zapada zmrok, a ja co krok uczę się samotnego być sam na sam, ale tylko sam. Choć serce płacze w nocy, jestem zupełnie bez mocy. Ja sam ze sobą ciągle walczę, ale wiem, że przegrywam i w samotności swojej gram pamięcią z moją namiętnością. I moje życie na starość zgrywam na pliki nieistniejące. Tylko dla ciebie, tylko dla ciebie, chociaż już nie ma przy mnie ciebie, droga matko. O.